Cześć, niech was Bóg błogosławi. Żegnam Zabrze. Jak na takie ubogie Zabrze, to mŏcie tu winda uruchamiana na telefōn na dworcu P K P. Czas zjeżdżać stąd.
Pokój niech będzie z tobą. Jezu, jestem. Wasulo, kocham cię w stopniu, jakiego nigdy nie pojmiesz. Jakże cierpię, widząc moje dzieci tak wynędzniałe. Jakże mogę zapominać o miłości, jaką mam dla nich. Oddałem za nie swoje życie. Umiłowana, bądź bliżej mnie i odczuwaj mnie. Przyjdę o odpowiedniej porze wyzwolić cię, ale najpierw masz do wykonania zadanie. Ja, Bóg, objawiłem już mądrość, aby pobłogosławić całą ludzkość. O córko, pewnego dnia zrozumiesz doskonale, jak ja działam. Nie bój się, bo ja, Bóg, cię kocham.